Zakończyła się Rada do Spraw Zagranicznych Unii Europejskiej już pod duńską prezydencją. Niestety musieliśmy omówić pogarszającą się sytuację w Ukrainie, briefing ministra Sybihy, zmasowane ataki, setki dronów padające na ukraińskie miasta. Ale jest też dobra wiadomość. Prezydent Trump postawił ultimatum Putinowi. Wyprodukuje sprzęt, za który zapłacić moim zdaniem powinien agresor z zamrożonych rosyjskich aktywów. Ukraina się trzyma, Ukraina tak szybko nie da za wygraną. To Putin musi zmienić swoje podejście do tej krwawej, zbrodniczej wojny. Sprawa Bliskiego Wschodu, mamy postęp. Wysoka przedstawiciel uzyskała ustępstwa od Izraela, jeśli chodzi o dostarczanie pomocy humanitarnej. Izrael ma prawo do życia w bezpiecznych, międzynarodowo uznanych granicach, ale ilość ofiar wśród ludności palestyńskiej jest stanowczo zbyt duża. W Gruzji niestety zaczęły się prześladowania opozycji, dlatego Polska, Unia Europejska przesuwamy środki ze wspierania rządu na wspieranie społeczeństwa obywatelskiego. Spotkałem się także z byłym premierem Gruzji, który opisał, jakimi metodami próbuje się niszczyć opozycję. Przywitaliśmy się też z nową minister spraw zagranicznych Rumunii. W Rzymie, w Watykanie złożyliśmy notę protestacyjną, demarsz na ostatnie skandaliczne wypowiedzi dwóch biskupów na Jasnej Górze. Wolność słowa obowiązuje, ale obowiązuje także odpowiedzialność za słowo i konkordat. Zgodnie z konkordatem władza świecka i duchowna są autonomiczne wobec siebie. My się nie wtrącamy w sprawy Kościoła, ale Kościół nie jest od wtrącania się w politykę partyjną. Nie jest też od szczucia narodów na siebie, bo Pan Jezus nie był nacjonalistą.